Na najstarszych ikonach Narodzenia Pańskiego w centralnym miejscu umieszczone jest łono Najświętszej Maryi Panny, a tuż za nim malutki Pan Jezus. Co ciekawe i jednocześnie szokujące, jego narodziny przypominają pogrzeb. Jezus leży w ciemnej, czarnej grocie, która wygląda jak jaskinia do grzebania umarłych. Żłóbek kształtem jest podobny do kamiennego katafalku, a pieluszki, w które zawinięte jest dzieciątko, przypominają płótna pogrzebowe. To niezwykle poruszający obraz samotności Jezusa w Jego narodzeniu. Jezus nie tylko jest zostawiony sam sobie, ale też oddany w ręce śmierci. I choć nie brzmi to radośnie, to jest jedna z najcudowniejszych nowin wypływających z Bożego Narodzenia. Święta Bożego Narodzenia kojarzą nam się z miłą atmosferą, czasem spędzonym w gronie rodziny. Często jednak wielu z nas przeżywa święta samotnie. Dla wielu ten czas oznacza skonfrontowanie się z poczuciem bezsensu własnego życia, z własnymi porażkami lub smutkiem wywołanym brakiem kogoś ważnego. Świąteczne spotkanie przy stole jest zaś siedzeniem z bliskimi, z którymi więcej dzieli niż łączy, co wywołuje pytanie o szczęście w moim życiu. I gdzie jest ta dobra nowina Bożego Narodzenia? Właśnie tu Jezus swoim narodzeniem wszedł w sam środek takiego naszego doświadczenia. Wszechmogący Bóg, panujący nad wszystkim, będący pełnią życia, wszedł w nasze człowieczeństwo, czyli zamknięcie i ściśnięcie w naszej bezbronności, ułomności i ograniczoności. Bóg stał się zależny od ludzi. Potrzebował opieki Maryi i Józefa, by przeżyć, ochrony przed tymi, którzy od początku czyhali na jego życie. Jezus od pierwszych swoich ziemskich chwil doświadczał kruchości i pozornej beznadziejności życia, a także cierpienia i śmierci towarzyszącej nam na każdym kroku. Piszący ikony ukazuje go leżącego w grobie, byśmy patrząc na te obrazy usłyszeli głos Boga mówiącego: Jestem z wami, jestem we wszystkich ciemnych miejscach waszego życia, w samotności, w opuszczeniu, we wszelkim zagrożeniu, w poczuciu bezsilności wobec tego, co wam się przydarza. Jestem tam, bo właśnie w takim miejscu się narodziłem.
Jeśli więc doświadczamy różnorakiej wewnętrznej śmierci, koniecznie musimy zobaczyć, że to są święta właśnie dla nas, bo Bóg narodził się w takim miejscu jak nasze życie. Na wielu ikonach Narodzenia Pańskiego Maryja leży tyłem do Jezusa i wygląda na bardzo zmęczoną. Oczywiście takie przedstawienie Maryi nie oznacza, że nie zajmuje się swoim dzieckiem lub że nie chce mieć nic z nim wspólnego. Według tradycji czerwona otoczka, w jakiej usytuowana jest Maryja, to symbol obecności Ducha Świętego. Zatem możemy powiedzieć o niej, że jest cała zanurzona w Bożej obecności. Cały czas trwa w spotkaniu z Bogiem. Maryja nie koncentruje się tylko na małym dziecięciu, ale na obecności Boga w niej, co w języku ikon oznacza, że doświadczyła zrodzenia Jezusa w swoim sercu i swej duszy. Dlaczego ten szczegół zajmuje tak ważne miejsce na ikonie? Ponieważ jest to wskazówka, że coś podobnego, co było udziałem Maryi, może wydarzyć się każdemu z nas. Oczywiście nie będziemy mieli łaski dosłownego trzymania w rękach małego Jezusa, natomiast możemy przeżyć to samo, co Maryja w naszym wnętrzu, w sercu i w duszy. Ikona Narodzenia Pańskiego uświadamia nam, że nie wolno w te święta skupiać się na osiołku, wołku czy żłobku, czyli na wszystkich tradycyjnych, pięknych, ale nieistotnych elementach Bożego Narodzenia. Boże Narodzenie to narodzenie Boga głęboko w naszych sercach. Maryja zaś jest drogowskazem, który mówi: On ma się w tobie narodzić, w twoim sercu ma zapłonąć ogień Bożej obecności, ogień Ducha Świętego. Prawdziwe święta Bożego Narodzenia wydarzają się wtedy, gdy dziś siądziemy do modlitwy pełnej ognia, czyli pełnej Ducha Świętego, i będziemy w niej prosić: Jezu, niech Twoje życie pojawi się we mnie. Ty sam narodź się we mnie. Przyjdź, by wszystko we mnie napełniło się Tobą. Ostatnim szczegółem ikony Narodzenia Pańskiego jest postawa świętego Józefa. Na pierwszy rzut oka wydaje się, że Józef jest zupełną odwrotnością Maryi. Niemalże na wszystkich bożonarodzeniowych ikonach znajduje się gdzieś z boku, jakby wciśnięty w kąt, oddalony od dziejących się wydarzeń. Józef siedzi tyłem do Maryi, podpierając sobie głowę ręką, a przed nim stoi dziwna postać. Tradycja podaje, że to szatan, przebrany za pasterza, który pod pozorem dobroci i rozsądku próbuje skusić Józefa, podpowiadając mu: przecież to dziecko nie jest twoje, zostaw tę kobietę i jej dziecko, bo to wszystko nie ma sensu.
Mąż Maryi przedstawiony jest jako ten, który przeżywa ogromne wewnętrzne ciemności, któremu towarzyszą pokusy oraz wątpliwości i który jest rozdarty, bo nie potrafi zrozumieć, co dzieje się wokół niego. I choć pozornie Józef i Maryja są na ikonie postaciami bardzo różniącymi się, to jednak gdy się lepiej przyjrzymy, okazuje się, że tak naprawdę są bardzo do siebie podobni. Mają tak samo ułożone ręce, ich głowy są ułożone w niemalże identyczny sposób względem reszty ciała. W języku ikony oznacza to, że mimo skrajności sytuacji, w jakiej znaleźli się Maryja i Józef, ona pełna Bożego Ducha, on smagany pokusami, obydwoje doświadczają tajemnicy wcielenia Syna Bożego. Co to znaczy dla nas? Otóż wątpliwości i ciemności oraz Boży ogień i Boża obecność to dwa różne sposoby przejawiania się Jezusa w tym świecie. Bez względu na to, czy jest nam bliżej do Maryi, która trwa w doświadczeniu Bożej bliskości, czy do Józefa, który ma w głowie tysiące wątpliwości, a jego duszę ogarniają ciemności pokus, możemy doświadczać Bożego Narodzenia, bo to są dwa sposoby rodzenia się Boga w nas. W każdym z tych położeń możemy spotkać przychodzącego Boga, bo On się wcielił, więc doskonale zna ten płonący ogień Bożej obecności i ciemności rodzące się z wątpliwości oraz pokus. Znajdźmy czas, by usiąść na modlitwie i zobaczyć w sobie Boże Narodzenie. Dla niektórych może być ono pełne ducha, a dla innych pełne wątpliwości, pytań, niewiadomych i ciemności. Zobaczmy jednak, że pośrodku tego wszystkiego stoi Jezus, który mówi: Jestem, właśnie w tym wszystkim jestem. Wzbudź w sobie tęsknotę za Nim, by to On mógł przeprowadzić nas przez to wszystko i spotkać się z nami w głębi naszego serca. Z Ewangelii Świętego Mateusza. A oto jak było z narodzeniem Jezusa Chrystusa. Matka jego była zaręczona z Józefem. Zanim jednak zamieszkali razem, poczęła z Ducha Świętego. Jej mąż Józef był człowiekiem sprawiedliwym. Nie chciał jej zniesławić i dlatego postanowił rozstać się z nią po kryjomu. A gdy tak zdecydował, anioł pański ukazał mu się we śnie i powiedział: Józefie, synu Dawida, nie bój się przyjąć twojej żony Maryi, gdyż to, co się w niej poczęło, pochodzi z Ducha Świętego. Urodzi ona syna, a ty nadasz mu imię Jezus, gdyż on uwolni swój lud od grzechów.
A wszystko to się stało, aby się spełniło słowo Pana przekazane przez proroka. Oto dziewica pocznie i porodzi syna, któremu nadadzą imię Emanuel, to znaczy Bóg jest z nami. Gdy Józef zbudził się, uczynił tak, jak mu nakazał anioł, i przyjął swoją żonę. Nie współżył z nią, aż urodziła syna i nadał mu imię Jezus.